Cześć, witam Was cieplutko i dzisiaj razem z Góralkami pokażemy Wam kilka sposobów, jak można fajnie spędzić czas z naszymi pociechami. Zapraszam do oglądania. Wiosna w tym roku spotała nam niezłego figla i przyszła troszeczkę później, ale to zupełnie nam nie przeszkadzało, aby spędzać jak najwięcej czasu na zewnątrz. I jedną z najbardziej ulubionych zabaw mojego syna w tym momencie to gra w chowanego. Możemy się w nią bawić naprawdę przez długie, długie minuty i to zaskakujące jest, jak tak prosta i tradycyjna e, zabawa jest nadal bardzo popularna i przez wszystkich uwielbiana. Oczywiście wiosna zawsze będzie mi się kojarzyła też z wspólnym ogniskiem, gdzie możemy na przykład przypiec pianki albo schrupać smaczne góralki. Pamiętajmy, że sport to zdrowie i nie ma jak slalom pomiędzy przeszkodami. Zabawy z piłką to chyba jeden z najbardziej popularnych i uwielbiany przez większość z dorosłych i pociech. Tutaj zaraz będziecie mogli się pośmiać z moich zdolności albo i też braku. <laughs> Niestety widać, że nikt nawet nie chciał mnie brać, abym stała w bramce. Hmm. Kiedy zrobi się troszeczkę cieplej i będziemy mogli plażować, nie ma nic lepszego niż zabawa w poszukiwanie skarbów. Tylko pamiętajcie o tym, żeby pamiętać, gdzie się je zakopało. <laughs> Nie zawsze mamy wpływ na pogodę i wtedy dobrze jest mieć plan, jak spędzić czas w domu z dziećmi. I tutaj mam nowoczesną wersję bierek. I najlepsze w tej grze jest to, że James za każdym razem zmienia jej zasady. I czasami jest tak, że wygrywa osoba, która tych pszczół najwięcej nazbiera, gdzie teoretycznie powinno być kompletnie na odwrót. Ale wiecie, aby dziecko było szczęśliwe, jesteśmy w stanie zmienić zasady gry.
W naszym domostwie już od kilku lat króluje ciastolina i to nie tylko ze względu na przyjemny zapach, ale także możliwości, jakie nam daje, możliwości twórcze. I tutaj możemy rozwałkowywać, wycinać, wyrywać, rozrywać. Naprawdę, co nam tylko wyobraźnia przyniesie. Najlepsze jest to, że rodzice też mogą korzystać. Kiedy mają stresujący dzień, wystarczy pościskać plastelinową kulkę i naprawdę, uwierzcie mi, że odchodzą nerwy. Mam nadzieję, że podoba Wam się film, który przygotowaliśmy dla Was razem z moimi chłopcami. I w tym miejscu chciałabym Was zaprosić na Facebook Góralek, gdzie znajdziecie wiele ciekawych inspiracji i pomysłów na to, jak spędzić czas z dziećmi. Możecie też powspominać sentymentalne zabawy, którymi, którymi my spędzaliśmy wolny czas kilkanaście lat temu. I przy okazji chciałabym Was zaprosić na konkurs w parze z Góralkami, który będzie trwał od piętnastego maja do czwartego czerwca, a zasady są banalnie proste. Wystarczy, że pochwalicie się zdjęciem, na którym pokażecie, jak Wy spędzacie wolny czas z Waszymi dziećmi i góralkami. Do wygrania bardzo fajne nagrody. I oczywiście trzymam za Was kciuki i mam nadzieję, że podoba Wam się ten filmik i do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!